Siema, ja tu z przyszłości, tylko chciałem was poinformować, że ten odcinek będzie cringe'owy. Jeśli zauważycie lagi, to przepraszam was bardzo, bo takie lekkie lagi miałem w laptopie, że hej. Ale mam nadzieję, że się odcinek wam spodoba, tylko uważajcie, ten odcinek będzie bardzo cringe'owy. Zapraszam do oglądania.
Siemaneczko wszystkim, z tej strony Custom Bon, a dzisiaj nagrywam Bedwarsy z... Ym, jestem z Mopsu.
Ej, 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 ej. Dobra, nie będę dał się jebany. To jest family friendly content, ziomeczki. Mimo że nie ma własnego kanału. To, ej, no kurwa, weź tam, weź, weź, weź nie stawaj tam, bo mi kradniesz wszystko całe żelazo.
Dobra, czekaj. O, o Jezu.
Dobra, to ja, to ja lecę na środek, czy ty lecisz na środek? Bo ja nie jestem za bardzo, bo ja za bardzo nie jestem.
Ym, mnie to obojętnie. Jak dla mnie spoko.
Bo, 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 bo pierwszy gram raz w Minecrafta.
<laughs> Twój pierwszy raz. Ja.
Tak.
Dobra. To ja teraz tak szybko.
I się kurwa śmiejesz. To nie sam kurwa nie grałeś.
To ja tak... Lecimy, mordo.
No ja.
Dobra. Mamy tu diamenty gdzieś? Coś? Aha, tam są po drugiej stronie.
Co?
Nic, nic, bo myślałem, że tam są po, dru- po tej stronie diamenty. Dobra, lecimy. Okej. Sobie trochę pozbieramy w sumie. A, w ogóle jeszcze przed... W sumie już nagrywam odcinek, ale zostawcie łapkę w górę, suba i dzwoneczek. To jest kolejny...
A no właśnie, bo, a no właśnie, bo ten, bo jak, jak ten, ja, czekaj, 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 bo ja dobry research mam. Bo Castobon, bo nie powiedziałbym wam, bo to taka kurwa jest, ale musicie, musicie zostawić łapeczkę w górę, aby zasięg tego filmu był większy i dotarł do większej liczby osób, e, ponieważ nagrywamy to już któryś tam raz z rzędu i po prostu chcemy, żebyście zostawili łapeczkę w górę, podzwonili po dzwoneczku bom, Kas, Castobona, bo, bo, bo on to lubi, bo on to lubi.
No, bo... Tak, w sumie... Dokładnie. Dziękuję bardzo. Jestem z Mopsu. Um, oczywiście ten.
Ja zawsze, ja zawsze dla ciebie.
Dziękuję bardzo. Um, także lecimy dalej, bo trochę położę bloków, żebyśmy nie spadli. Okej. To w sumie chyba polecimy na diamenty, albo nie, w sumie pójdziemy na emeraldy. Pójdziemy sobie i zaczniemy się lać.
No to idź.
Okej. Jak mnie tutaj... Lecimy na czerwonego, tylko żeby nie był mi tutaj jakoś mocno zakadrowany, mocno. No.
Co, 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 co?
Mam nadzieję, że ten czerwony nie jest jakoś zakadrowany tak mocno.
No.
Dobra. Um, to co dalej?
Ale ziomeczki, jeżeli zostawicie pod tym filmem dziesięć łapek w górę, to
Lecimy z freestylem.
zrobimy freestyle swój własny, a jak zostawicie sto łapek, to wydamy płytę, która się będzie nazywała Gay Beast.
Właśnie.
O, kurwa, nie, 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 nie. Gejzer, o, Gejzer może.
Geisler. <laughs> Magda Gessler się kojarzy. O Jezu.
Nie, Gejzer, Gejzer się będzie nazywać, tak jak ten piękny yy, yy, ten, czasopismo dla gejów. Gejzer.
<laughs> Czasopisu. Oczywiście tak, czyli... O kurde, a ja zmykam. Dziękuję, podziękuję tej pani tutaj. Ym, mam nadzieję, że tutaj mnie nie gonisz. Przepraszam cię. Ym.
Eee, czemu się do diamentów tych nie dobudowałaś? Do żadnych diamentów się nie...
Ej.
Czemu się nie dobudowałeś do żadnych diamentów? Ty, typie.
Ale ja mam ten, dwa emeraldy. Spokojnie.
Ale no, ale no to emeraldy, a ja chcę diamenty.
Zaraz się dobudujemy, spokojnie, jestem z mopsu. Trzymaj tam emeraldy dwa. Sorry, że tak mało. Um.
A potem diam- dwa emeraldy.
No nie wiem, wymyśl coś. Dobra. Um.
Chowam do skrzynki. I idę się budować na jedne diamenty i na drugie diamenty.
No dobra. Kurczę.
Bo jak te kurwy żydowskie będą nam wpierdalać się do diamentów naszych, to kurwa z nogi z dupy powyrywam i wsadzę je kurwa w dupę, żeby zrobić z nich karuzelę.
Ha. <laughs> Ja. O nie. <laughs> Ale pocisnął.
A? Ty! Mam, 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 mam jedenaście diamentów. Mam czekaj, nie, ej, kurwa.
Co?
Nie, nie, to pomyliłem się.
Ej.
Pomyliłem się. Za chwilę będę miał cztery diamenty. O, cztery diamenty.
Uuu, ciekawie.
No.
Dobra. Um, to ty jesteś? Aha, dobra, to ty.
Czekaj, ale nie ruszaj moich diamentów, bo ci zapierdolę ci łeb.
<laughs> Wypipkował, będzie wypipkowana, ale spokojnie, ty, ty kolego.
Zostaw je. Zostaw.
Kolego jest, jesteś z mopsu, jak, jak jesteś z mopsu, to zachowuj się jak normalny, porządny człowiek.
A nie potrafię. Z mocu wróciłem. A tam kurwa dałem takie te kotlety, te ko, pulpety unijne, takie kurwa szorstkie, szorstkie, twarde, na w ogóle nie są gąbczaste, tylko są takie kurwa, jakby ci to powiedzieć, smakują jak, jak paleta wygląda, smakują jak paleta, taka kurwa wiesz, do tego, do europejska paleta.
<laughs> Ja. Ja pitole.
Są tak chujowej, jak, a w ogóle są tak chujowej jakości, że to się nawet nie da jeść.
Kolego.
Wolałem sobie kurwa tego yy, yy, sosem yy, panierowanym.
Poledwica.
Polędwice to bym opierdolił jak kurwa, nie wiem.
<laughs>
Jak, jakby ci to powiedzieć. W tej Polsce to oni chuja robią tak naprawdę dla mnie, według mnie.
Ej, ej, idzie niebieski. Ty patrz, idzie do nas niebieski. No chodź, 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 no chodź, chodź.
No to...
Chodź, lejemy się, lejemy, lejemy. Lejemy się, lejemy.
Dawaj go, jebaj go, jebaj go. Eee, ty kurwo!
A ty gdzie uciekasz, kurde? Wracaj tu.
Ale ma kurwa lagi. Ale ci napierdolę, człowieku. Ale ci napierdolę. Ale ci napierdolę.
O nie. Oj, poszła, poszła.
Kurwa. O, to zabiłem go! Ej, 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 ej.
Kozak.
Weź im zniszcz ten most pierdolony.
Ach, kurde.
Finger in your cackle, baby. Mam moje palce w twojej piździe, kochanie.
Bej. Hach. Ach, pocisk.
Mam pięć diamentów.
Najlepszy pocisk ever.
I mam znowu pięć diamentów, bo jeszcze mam w skrzynce.
Spadaj, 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 spadaj. A, a kurde.
Kurwa, zostaw, nie, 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 zostaw, zostaw, zostaw. On, on, idzie, on idzie do nas?
Nie, nie. Kurde, bo tak...
<laughs> Musimy kupić Sharpnessa. To jest nasza pierwsza myśl techniczna.
Ty, czerwony idzie do nas. Ej, patrzę, jeszcze ten typ rozstrzela, nie?
Już, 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 już.
Ałała.
Mam Sharpnessa i... Kurwa. Pierdalaj. Ty kurwo. Nie, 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 nie.
O ty. Ciulu jeden.
Ty kurwo.
Spierdzielaj.
Chodź ty kurwo. To się w piździe ten to kurwo. Ty kurwo, chodź tu, chodź tu jeszcze, chodź tu. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Nega, nega, nega. Nie, zabiłem go, mam emeralda, mam emeralda, wracam, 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 wracam.
Yeah, boy. Dobrze.
Yo boy!
Odwróć się, typie. Odwróć się. Czekaj, chodź no tutaj. Czekaj. Odwróć się, odwróć się.
Ja?
Odwróć się. Nie, nie, nie do ciebie. I, i jedziemy cię. Jedziemy, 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 jedziemy. Cisnę dziewczynę. Mm, mm. Kurde, chodź na tu, chodź na tu, chodź na tu.
Co?
Ale cię teraz pocisnę. No, chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź tu.
Mam cztery, mam cztery.
Chodź na tu.
No kurwa, nie idę do ciebie.
O, poszła.
Mam cztery diamenty. Zaraz będziemy mieć następny protection, żebyśmy jak...
Ej, no zostawcie mnie, typie. Dwóch na jednego to bandę łysego, kurwa. Ale pięć emeraldów.
Kurwa.
Kozak.
Wracaj, wracaj, nie...
Wracam, a co mu? No właśnie, wracam. O nie.
Mam pięć diamentów, kurwa, mam pięć diamentów, mam pięć diamentów. Ej, idą za tobą, idą za tobą, idą za tobą.
A ja pięć emeraldów.
Weź ich niszcz, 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 niszcz.
Nie, czekaj.
Kurwa.
No miałem pięć emeraldów.
No nie. Wy kurwy!
Spokojnie, gościu. Ej, oni mają soja, nie?
Zapraszam do mojego.
Jak nic.
Pierdalaj. Nie, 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 wypierdalaj stąd, ty kurwo!
<laughs>
On gołe łóżko, weź ich wypierdol. No kurwa, no stary!
Dobra, będę pilnował, szybko. Poczekaj, dobra.
E, e. Kurwa.
Ej, ewidentnie trzeba ich zgłosić, nie?
Mam to...
Ewidentnie.
To, to, to zgła... O, to będzie dobre, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Będziemy takie gówno myć.
Patrz, już z niebieskich mamy za słabo, kurwa. No, i to się nazywa gra.
Co?
Już niebieskich nie ma. O, je, o, yellow mniej.
O. Ale czerwoni są.
A, yellow. No, sobie trochę poulepszam.
Ale żółci nam nie sprawiali problemu, więc może są... E, wypierdalaj stąd, ty pip! No wypierdalaj
O Jezu, kolego. O, o Jezu, prze...
stąd! Ja pierdolę! Adi, kurwa mać, ty!
Ej, nie przeklinaj!
Typie. Kurwa, co to miało być?
Spokojnie, będę miał dużo pipkowania.
Wypierdalaj mi stąd teraz, bo kurwa buduję. Ja się wypipkuję, spokojnie. Ale musimy kupić pierdolone... Y...
O kurde. Co by tutaj kupić? Dobra.
A więc
Kupię obsydian.
spraw... Patrz, czy, bo ja idę teraz po diamenty, po nasz największy towar eksportowy. Mam pięć diamentów, proszę, patrz, no, a, no patrz, idź do tego, do bazy, do bazy, do bazy, stary, bo ja mam pięć diamentów.
Spoko.
On jest już w bazie, się go kupuje!
I co?
Ja pierdzielę. A ty...
Ej!
O, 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 o,
Czerwony! Cisnąć, cisnąć go typa. Nie, mnie internet ciśnie.
Zniszcz go, zniszcz go, zniszcz go, stary, no kurwa!
<laughs> Spokojnie, zniszczyłem typa.
Gdzie on jest?
Zabiłem go.
Kurwa. A masz ile diamentów? Bo on to ma diamenty.
Pięć diamentów.
No to bierz do skrzynki i daj mi je. Albo, no. Dobra. I patrz, czy nie idzie.
Masz se.
Jest.
Dobra, nie, chyba na razie nikogo nie ma. Ej, ale jestem z mopsu, weź się ten, o, y, opanuj, wiesz, znaczy miałem na myśli ten, se set ogarnij. Set se ogarnij. Bo jesteś tak, taki goły i wesoły.
A. Przecież mam to.
Jesteś goły i wesoły.
Bo ja lubię. Bo ja lubię.
Niby taki dobry koksiur, a ten, a zaraz możesz tak szybko paść, to więc tak, no tak średnio bym ci po...
Ale ja nie mam Ja nie mam na seta.
Tak średnio.
Potrzebuję sześć szmaragdów. A mam cztery. To pana.
Dobra. O, o, trzy emeraldy, trzy emeraldy. Jest koksiur. Cztery.
Tylko czy, proszę cię, czerwony, zostaw mnie. Ja jestem tak fajnie. Jestem po prostu ustawiony, ale jak mnie zwalisz to na mnie. Boże, ja się zaraz zniszczę, nie? Siedem emeraldów, jest spoko, jest dobrze. Jesteś...
Wracaj do bazy, sta proszę.
Wracam, wracam, spoko.
Mam siedem diamentów.
No.
Wracam do bazy, odkładam je i zaraz będziemy najebani.
Spoko, teraz...
Dojebani.
Be... Ej, teraz w sumie... Ej, zaraz będziemy mieli ten, y, obsydian. Dobra.
Mamy. Daj mi te diamenty, e, szmaragdy.
E, czekaj.
Dwa.
Raz, dwa. Proszę cię bardzo.
Dzięki. Dzięki.
Spoko, mordo. Co ty tam pijesz? Monstera chyba, co?
Nie.
Przyznaj się, pijesz Monstera, nie?
Co?
Pijesz Monstera? Bo to słyszałem.
Nie.
Znaczy wiem, że...
Mam siedem diamentów. Eee, chyba teraz mamy na najlepszą zbroję. Nie, jeszcze nie chyba. Nie, jeszcze nie. Łe, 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 łe.
Spoko, mamy ogarnięte łóżko w opsie.
Dobrze. Kurde, jeszcze dwa diamenty, jeszcze dwa diamenty. Bu! Bu, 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 bu.
Ej, czerwony idzie, i czerwony idzie.
Widzę, widzę. Wypierdalaj stąd, typie!
I ciśniemy, ciśniemy.
Ja pierdolę.
Mm.
Ale z nich są kurwy.
Ej, co?
Jakie soje mają?
Ej, tak nie można, nie? Ty, gdzie oni są? Ty. Nie no, internet mnie naprawdę.
Ciebie pierdolę ma? Ale ci napierdolę.
Jo, oczywiście, że musiał mnie wywalić, nie?
O, ale masz. Masz przejebane!
Wybaczcie ludzie, e, mieliśmy problemy małe techniczne, ale wracamy już po przerwie, a więc lecimy dalej. Um, co?
Gdzie ty idziesz? Gdzie ty idziesz? Biega.
Nigdzie nie idę, spokojnie, jestem psu. <laughs> Mord, co, co ty robisz? E? Ty, ja wy...
Madak!
Co ja zrobiłem? Wyrzuciłem miecz. <laughs> Ja pitole, co ja zrobiłem? Dobra, lecimy. Um, przydałoby się na początek pójść chyba na diaksy. Ojeny.
Ale chyba nas wyprzedzą, coś czuję. Kurwa. Ej, lecimy na niebieskich. Kurczaki, zabrakło mi, zabrakło mi bloków. Um, dobra. To co ludzie? Powiedzmy, że nie wiem, nie wiem co jeszcze, co gdzie i jak, ale może o godzinie piętnastej gdzieś będzie wlatywać odcinek, nie wiem, jeszcze nie ustaliłem godziny, co, gdzie i jak. A jak ty myślisz? Ym, jestem z mopsu.
Ja myślę, żebyś zrobił to, co myślisz, bo, bo ja nie mam na ten temat zdania.
Spoko. Ym, a więc trzymaj ten.
Kurwa no.
Diaksy.
Dzięki.
A ja tymczasem jeszcze chyba sobie jakiś mieczyk ulepszę może. Um, dawaj ten, o.
Daj mi, daj mi, daj mi cztery te złota.
Kurczaki trzymaj. Hmm.
Cztery. No dobra.
Dobra, poczekam sobie trochę na to złoto. Ja tymczasem sobie może jeszcze ulepszę zbrojkę. Yy, no. No dawaj teraz mi to złoto jeszcze jedno. No, o. Jest gites. Ulepszymy sobie mieczyk i lecimy sobie na środek. Albo ten, po diaksy. Znaczy diaksy już są pod... Jesteśmy podłączeni do diaksów. Tylko kurwa. Dobra, to jest jeden diament, nie mam po co go brać. Ale tam, że tam są niebiescy, to może poklepiemy się trochę. Dobra, nikt nic nie, nie tutaj. Dobra. Jasne. Lecimy. Bierzemy mieczek i lejemy się. No chodź, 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 chodź. Co się fokusujesz, a? Ej, no, co je grane? Przecież miałem lepszy set. O co chodzi? What the fuck? Ale czemu to tak złoto strzela tutaj, kurwa? Coś jesteś cichy, wiesz?
No bo ja się skupiam, jak się skupiam, bo ja, ja nie mogę grać jak nie skupiony. Ja nawet jak sikam w tym, w kiblu, nie? I nie, jak ja sikam w publicznej toalecie, są pisuary, jak ludzie sikają, to ja, to ja muszę normalnie czekać, aż kurwa, aż oni wyjdą, bo ja się nie mogę skupić, bo ja patrzę na ich pindole.
I się nie mogę skupić na swoim Marii, na swoim tym.
<laughs> O, widzicie, ludzie, tutaj nasz kolega.
To problemy, pro, to są problemy ludzi upośledzonych.
<laughs> Dobra, to ja sobie trochę polatam z tymi diamentami. Um, dobra.
Dzięki.
Trzymaj diamenta, mordo. Um, dobra. Hmm, kurwa, co by tu jeszcze? To ty, Boże, ja się przestraszyłem. Dobra.
Kupiłem nam Sharpnessa i tego, y, Protection.
Um,
Pierwszy.
kurczaki, co by tu kupić?
Ja idę na środek, omijam diamenta.
Wiadro z mlekiem. Przed, przej... Nie.
Jakiś to zbudował, człowieku! Oczy mi krwawią.
O co ci chodzi?
O! Dwa szmaragdy.
A mnie tutaj jeden taki...
I kolejne dwa szmaragdy. Nie, idą do nas, idą do nas, idą do nas niebiescy. Dawaj, dawaj, dawaj. Wypierdalaj stąd.
Nie! Ej, co to jest? Co jest grane?
Ej, co?
Ten jest koksy, kurde, e, koksy, te, złote jabłka.
Niszcz to, niszcz to, bo ja mam cztery szmaragdy.
Spokojnie, będę pilnował. Idź.
Ja już poszedłem do tego, do domu.
Dobra. Ty mi wyrzucił chyba miecz. Albo mi się zdaje. Albo nie, w sumie ja kupiłem, co ja robię, co, co ja mówię.
Nie, to są te takie debile jebane.
Ej, ale co to jest, kuźwa, za te duże... Duże te...
Co?
Um, proszę mi, jesteś z mopsu, um, wytłumacz mi, co to są za te, te, te duże pomieszczenia, bo ja nie wiem, o co kuźwa z tym chodzi.
Nie, to są chyba tylko trolle dla tych. Idą do nas, idą do nas, idzie do nas, idzie do nas.
O, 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 czekaj, muszę odłożyć rzeczy.
Pierdalaj stąd, typie! Wypierdalaj! Kurwo! No ty kurwo, żebyś ci matka zdechła, kurwo, pierdolona na żółwia, kurwa.
O Jezu, co ja, co ja zrobiłem? Mój najgorszy błąd ever. Co ja głupiego zrobiłem?
Jak mu zaraz na... Ej, no kurwa, no! Pierdolone... Wypierdalaj, matkę ci wydymałem w pizdę! Ty kurwo, żydowski, też wypierdalaj!
<laughs>
Czekaj, nie, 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 ja muszę wyjść tutaj toksyk.
Patrzaj tego typa, jak ograłem go, nie? Dobra. Polecimy sobie. Na jolo. No chodź, chodź, chodź. Patrz, ten mnie zostawił jeszcze. A w tym czasie, kurwa, to i Freddy. Spierdalaj. Lecisz, lecisz.
Jest... Boże, nie! Najgo... Nie wiem, czemu nie ogarniam klawiatury. Kuźwa. Ej, to co, kończymy odcinek?
Napisałem jebać, napisałem jebać niebieskich, a przetłumaczyło solić niebieskich.
<laughs>
Jebać ich kurwa w pizdę. Matka zdechła. No i dobrze. Mam taką nadzieję.
Dobra. To dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał. Jeśli tak...
I po pędzolcie, po dzwoneczku, tak jak mówiłem, bo to przed chwilą były święta, a teraz już, już święta, święta po świętach. Każdy wie, o co chodzi.
Dokładnie.
I pewnie, i pewnie wpierdalacie sobie dobry obiadek, więc tam dobry przekaz leci. <laughs> Na, na, na razie.
X.
Pozdro.
No, to więc do usłyszenia do kolejnego odcinka.
Bo mo, jestem z mo... Ej, cicho kurwa, jak ja mówię! Jestem z Mopsu, jestem z Mopsu, pozdrawiam was, mimo że mnie nie znacie, ale ja was znam. Wy żyjecie sobie w tej Polsce, tej biednej Polaczki, kurwa, żyjecie sobie tutaj.
<laughs>
Nie no, dobra, ale nara, mordy, doceniam każdego z was. Yy, możecie zostać kim chcecie. Pozdro, pozdro sześćset, na razie. Yy, elo, bye.
Do, do usłyszenia do kolejnego odcinka. Na razie.
Ej, ej, ej!